Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy sobie churro, czyli hiszpański wypiek w formie gwiazdy, wyciskany na głęboki tłuszcz. Nie należy to niestety do dietetycznych ciast. Dzisiaj mamy kolejny dzień kwarantanny, więc siedzenie na dupie i tycie i teraz niedietetyczne wypieki nie idzie ze sobą w parze. Ale w związku z tym, że dawno nie byłem w sklepie i kończą mi się produkty, muszę działać na tym, co mam i przyszło mi do głowy, dlaczego nie zrobić tego fajnego deseru. Niezbędne składniki to oczywiście mąka 280 g, przesiana, jak zawsze, 2 jajka, skórka z połowy cytryny i z połowy pomarańczy, łyżka soli, łyżka cynamonu i 50 g masła. Składniki, które każdy posiada w domu, także przystępujemy do działania. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, 250 g wody. W pierwszej kolejności zagotowujemy sobie 250 ml wody. Do tej wody dorzucamy sobie masełko, sól oraz nasze skórki z cytrusów. Zaczyna nam się gotować. Wrzucamy sobie mąkę. 280 g mąki i cynamon. Mieszamy energicznie. W momencie, kiedy dodamy mąkę, ściągamy to z ognia i mieszamy do momentu, kiedy uzyskamy konsystencję zbliżoną do pire ziemniaczanego.
Wszystkie składniki mamy ze sobą połączone. W takiej formie to ciasto jest jeszcze gorące. Czekamy, aż temperatura zejdzie poniżej 60 stopni, żebyśmy mogli wrzucić tu dwa jajka i połączyć to ze sobą. W momencie, kiedy to temperatura będzie wyższa od 60 stopni, jajka nam się zetną i nie uzyskamy pożądanego efektu. Ciasto nam już ostygło. Jest jeszcze ciepłe, ale na tyle, że nie parzy mnie w momencie, kiedy dotykam. Temperatura jest trochę wyższa od temperatury ciała, myślę, że około 45 stopni. W tym momencie dorzucamy dwa jajka i łączymy wszystkie składniki ze sobą. W tym momencie trochę trudniej będzie nam połączyć te składniki niż dotychczas, ponieważ to ciasto będzie nam się ślizgać przez te jajka, ale to nic, nie przejmujmy się tym. Mieszamy tak długo, aż te składniki będą połączone, aż jajka będą w środku tego ciasta. Ono już nie jest takie fajne jak wcześniej, że mogliśmy je swobodnie dotykać. Ono w tym momencie trochę się nam klei do rąk i do łyżki, ale nie przejmujemy się tym. Wszystkie składniki mamy już połączone. Odstawiamy to sobie na bok i szukamy rękaw cukierniczy, żebyśmy mogli tą masę później wycisnąć na gorący tłuszcz. Nasze ciasto znajduje się już w rękawie. Jeśli nie posiadacie w domu rękawa cukierniczego, powinniście dostać w każdym sklepie, w każdym supermarkecie. Nie wiem jak za czasów kwarantanny, która obecnie panuje, ale myślę, że nie powinniście mieć z tym problemu. Ja miałem wcześniej taki produkt, ale nieważne. Rękaw to rękaw. Jaki macie, taki użyjecie. Ważna rzecz, bo nie powiedziałem tego na samym początku. Potrzebujemy jeszcze olej, na którym będziemy to smażyć. I wyciskamy sobie na rozgrzany olej takie paski o długości około 5 cm. Smażymy na złoty kolor i odstawiamy do naczynia z ręcznikiem papierowym, który wchłonie nam nadmiar tego oleju. Jeśli macie rękaw o większej szerokości od mojego, polecam jak najbardziej, bo ciężko się to dość wyciska. Spójrzcie, jakie ładne. Piękna sprawa.
Myślę, że najlepsza temperatura to 180 stopni. Wtedy są ładne, złociste i chrupiące, a w środku fajne, miękkie. I mistrz drugiego planu, stojak na drzwi. Wszystkim polecam takiego psa. Nie trzeba po nim sprzątać, nie trzeba z nim wychodzić, nie szczeka. Podajemy obsypane cukrem pudrem z gorącą czekoladą. Palce lizać. Mega chrupkie, nie wiem, czy słyszycie, jak chrupie. Smacznego, kochani.